Cześć.
Hejka! Kto mówi? <laughs> Słuchajcie, ostatnio troszkę pojeździliśmy, no i po umyciu coś nam się tutaj psuło.
Coś wyszło, tak. Ostatnio wrzucaliśmy samą jazdę. Wiadomo, że jak się jeździ, to kiedyś zepsuć się musi, nie?
Słuchajcie, eksploatacja.
Normalne. Tak, i podczas takiej tam sobie obsługi, właśnie po umyciu i później, bo co warto właśnie robić, czy jak umyjemy, to sobie tam wszystko przejrzeć, przeglądnąć. Pod spodem, z boku, wszędzie, tam gdzie coś jest, gdzie są płyny, gdzie są uszczelniacze i tak dalej. No i tu wyszło, nie? Wyszło
Że się psuł.
tak, że tak, trochę się poci, czy tam zaczął płakać tylny dyfer, nie?
Tak, quad się. <laughs> No to normalna eksploatacja, ale to jest właśnie bardzo ważne, żeby każdorazowo patrzeć, czy...
<laughs> Tak, i na bieżąco usuwać takie usterki, nie? Bo wiadomo, że jak taki olej nam, znaczy uszczelniacz gdzieś tam puścił i ten olej się wydobywa, tak samo jak jedziemy, nie wiem, w wodzie w kałuży, to ta błoto, woda też może tam wejść, nie?
A jak wejdzie,
No to się to wymiącha z tym olejem, no i później to
to ta breja też może spowodować troszkę.
no ogólnie no, uszkodzenia łożysk, trybów, etc., etc. <laughs>
Dokładnie. I to nie ma znaczenia, że w tym przypadku to jest świeży quad.
Tak, no nie jest za stary, nie? Przejechany ma teraz na niecałe 2700.
Rocznikowo to też jest bajka, bo to jest 2.1.
Kwiecień 2,1, nie? No, to.
No. Tak naprawdę
Raczej ten uszczelniacz nie puścił ze starości.
nie.
<laughs> I z tego, że sparciał, nie? No tylko po prostu, no gdzieś tam może.
Eksploatacja, jazda.
No tak, gdzieś tam błotko pewnie podeszło. No i sobie puścił. No i będziemy wymieniać, to sobie popatrzycie, nie?
Dokładnie. Tak.
Bierzemy się.
Działamy.
No i co? Uszczelniacz wymieniony.
Dokładnie.
Półośka wsadzona. Można by powiedzieć, że prawie po robocie, ale
Prawie to słowo klucz.
tak. No już przy rozbieraniu wyszło, że kilka rzeczy nam już nie poszło tak jak trzeba. Trochę tam łożysko się tam przypiekło i tak dalej, i tak dalej. Musimy to sobie wszystko jeszcze poczyścić, posmarować, żeby to dalej wszystko fajnie chodziło.
No i co, tu właśnie taki klasyczny przykład w sumie, nie? Miała być krótka robota, trochę się zejdzie.
No niestety nie zawsze jest tak kolorowo, jak sobie założymy. I to dotyczy tak naprawdę każdej naprawy.
Tak, i właśnie to jest taki też przykład, nie? Że ciężko jest wyceniać na przykład serwisowo koszt roboty przed robotą, bo
Bardziej to jest podawanie kosztów orientacyjnych, no bo
no, później wychodzą takie kwiatki, nie? Coś akurat się przypiekło, coś nie chciało pójść, coś się omknęło.
zdarza się, po prostu się zdarza. To jest tylko sprzęt.
Tak, i na przykład, nie wiem, robota, która miała trwać godzinę, będzie trwała 3-4 godziny, nie? I wiadomo, ten koszt musi być adekwatnie większy, nie? I
I tutaj też powtórzę, że to nie jest jakby zależne od rocznika pojazdu.
tak, no tu mamy świeży temat, nie? No a też już tam parę rzeczy siedzi tak dość ciasno, nie?
No i tak naprawdę no to też dość, dość, dość niespodziewane rzeczy.
Tak, a dbany, no naprawdę mocno, bo to mój, nie?
No igła.
<laughs>
<laughs>
No właśnie, nie? <laughs>
Słuchajcie, zmierzamy do tego, że jednak rzeczywiście w trakcie napraw zdarzają się różne rzeczy nieprzewidywalne. No i trzeba po prostu przeprowadzić to wszystko od początku do końca, tak żeby ten sprzęt dalej służył, a nie skracać pracę i ich nie zauważać.
Tak, także mieliśmy zrobić w międzyczasie, nie? A jednak tam musimy walić nad godzinę, nie?
Tak, dokładnie. No, także co?
<laughs> Na szczęście dobrze płatne.
No. <laughs>
Dobra, co?
No tyle chyba dzisiaj.
Na pewno do jutra skończymy, bo jutro latamy, jutro niedziela.
O to chodzi.
Mamy nadzieję, że też polatacie, że u was nie ma takich przygód.
Tak. <laughs>
Tyle. Do nas.
Pamiętajcie, że jak macie takich dobrych mechaników, no to sprzęt jest zawsze gotowy do akcji. <laughs>
Prawie zawsze.
Prawie zawsze. <laughs> No dobra, trzymajcie się, kochani. Na razie.
Do następnego, cześć.
No, hej, hej.